Cześć, nazywam się Kamila Frąckowiak-Jankowski. Wydaje mi się, że czuję się zdecydowanie bardziej pewna w tym świecie e-commerce'owym. Potrzebowałam takiego boostu zewnętrznego i to na pewno przyniósł mi mentoring. Ja teraz czy ja kiedyś? Kiedyś nie byłam przekonana, nie byłam też, jakby nie czułam tego, że mentoring może faktycznie komuś coś przynieść, ale wydaje mi się, że po prostu potrzebny jest dobry moment, dobra okazja i akurat tak się teraz złożyło, że to był ten moment, w którym potrzebowałam realnie mentora. Dostałam bardzo dobrego mentora, który też bardzo pasował w mojej ścieżce kariery i wydaje mi się, że to też mocno zależy od każdej osoby, czy to mu się spodoba, czy nie. Ja już polecałam i będę dalej polecać. Uważam, że każdy, kto pracuje gdzieś w teamie e-commerce'owym, powinien spróbować i powinien mieć do czynienia z Digital Bridge.